Yo, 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 siemanko, witam wszystkich. No <laughs> już musi być komentarz. Witam wszystkich w pierwszym odcinku Przygód Mechanika dwa. Hmm. Wywalili mnie z policji, to poszedłem do P D. W P D jest zarąbiście. Mamy holownik. Zasuwamy sobie holownikiem. Laguje nas serwer, ale to jest szczegół. Jedziemy na wezwanie do gracza. Z tego co widzę, Pokers. O kurde, nie zarobimy kasy. Fuck, on karetką.
Czemu?
Bo karetką jeździ, a z tego co mi wiadomo, to frakcją chyba nie możemy wystawiać. Wystawiać wystawiania.
Ale on chyba o tym nie wie, no nie?
A jak wie?
No to będzie się sprzeczał. Dasz mu wtedy spokój, a jeśli nie wie, to to jest...
A to wtedy no muszę mu kasę oddać.
Tak, ale wtedy ci nie zapłaci, od tego zacznijmy. Zarządek kasy nie skapnie się.
<laughs> Czekaj, tak muszę zobaczyć, gdzie on jest. What the fuck. Menda się znalazła w L S, no. I tak na pogotowiu siedzi. Gdzie jest mój batonik? O, tu jest. Chcesz gryza? O kur... O kur...
D.
A! A fuck! You! Proszę, skarbie, papuszaj.
I to ja źle prowadzę.
Aj, no prawą ręką!
I to ja źle prowadzę.
Prawą, prawą ręką jechałem i batonika jeden. Cię, bo teraz muszę się na drugą stronę przełożyć.
Dalej.
Papu, papu.
To spierdalaj.
Nie, to nie. Kurwa, nie folia. No proszę. Mm. Kierunki działają, wow. Że się tak wyrażę, progres. Znowu masz te, te, te trudne takie... O kurde, znowu.
Pierwiastki.
Nienawidzę.
Bo
No pierwiastki są dziwne. Jeszcze jak są w małych liczbach, to dobra, ujdzie. Ale kurde, jak jest pierwiastek w, piedga- w pierwiastku jeszcze...
trzysta pięćdziesiąt sześć.
Na przykład, to mnie szlak trafia. A ułamki to już w ogóle. Ułamki są złe. Fuck. O, zwolniłem. A, tu jest ten.
Naprawić wymagania mają ludzie. A, czekaj, jakie on ma I D? Dojechałem siedemnaście. Dobra, nie skasujemy go. Pierwsza naprawa gratis. Nawet podziękował. Skandal. Dobra, yy... ja czekam na następne wezwanie. Na razie.
Nie nagrywa.
Yy, właśnie jadę na kolejne wezwanie. Zapomniałem nagrywać, zapomniałem, że w ogóle nagrywam. Yy, tak więc jadę na kolejne wezwanie. Wzywa Wiesio. Ciekawe, co będzie chciał ciekawego. Miejmy nadzieję, że ma bardzo rozwaloną ciężarówkę. <laughs> Oj, katuś. Offroad radar. Uj, nie zrobił offroad. Na szczęście nie ma już tutaj bazy. O kur... Ups, nie widzieliście tego.
Co zrobiłeś?
Nic, nic, nic.
Co zrobiłeś?
Nic.
Tak zobaczę.
<laughs> Hej. Wicie, gdzie smerfy się kręcą. Ja... Nie wimy.
Można przeklinać?
Nie wiem, a co?
No to dobrze.
Ja nie przeklinam. Jestem bardzo porządnym obywatelem.
Chujowym.
Ups.
To znowu zdjęłaś?
Fuck, czemu to gówno spada?
To twoje.
Ej. Co ten Wiesio chce? Samochód ma cały.
Fałszywe wezwanie chyba dwa tysiące, tak?
Nie wiem, szczerze, Nike niby mówił pięćset, niby ogólnie to fałszywego wezwania jest pięć tysięcy.
No to zabierz mi pięć tysięcy.
Czekaj, no bo on coś chce.
Ups.
To w tym gównie ręczny nie działa.
Nie.
Za dziadostwo zasrane.
Też cię kocham.
Ja pierdolę. Kto napisał?
Moja matka.
Słucham?
Hap, hap.
Kto napisał?
Kocham.
No kotek.
No mówię.
Kto napisał?
No mówię.
Kto?
No mówię.
No nie powiedziałaś póki co.
Nie powiedziałam.
Tak? Kto?
Kochanka.
No już, no powiedz kurde, kto napisał.
Dobra, mój kochany.
No dobra, zaraz sobie sam sprawdzę.
Play. Pasuje. Co jakim samochodzie? Co to właściwie chciał? Tylko sto. Kurwa, kto cię uczył zarabiać? Ja pierdolę.
Tylko co, no nie będę go kasował za głupią jedną C M D, no. Dobra. Czekamy na dalsze wezwanie. Dobra, jedziemy na następne wezwanie. Wzywa nas Piatek. No jakieś auto zielonków podobno do zabrania. Zaraz my tam obczaimy. Co i jak.
No nie mogę, jak chujowo jeździsz.
No serio, no musisz komentować, kotek.
Też cię kocham.
Specjalnie, co nie?
Nie? Już nie kazałam się całować.
Ale ty widziałaś, droga, a ja nie.
Serio?
Mhm.
Jedź.
Nie.
Proszę.
Mm-mm. Nie umiem jechać i całować i jechać. No nie ma tak, daj. Kotek. No ale proszę cię, puść. Puść, proszę cię. Nie ma przeszkadzania w grze.
Dobrze.
W nagry- nie, w grze możesz prze- w grze możesz, ale ja ci nie przeszkadzam.
Też ci to przypomnę. Zobaczymy.
No ja ci jeszcze nigdy nie przeszkadzałem w grze.
Ty się kurwa nie przypominaj tych słów.
Nie ja. <laughs> Kiedy?
Tysiące razy. Zawsze kiedy gram.
Ale oczywiście wiesz, że to się nagrało.
To nie było słychać.
<laughs> Było słychać.
Ja pierdolę.
Jakie to ten lamus miał? To jest kurde. Wziął i pojechał, no. No i fuck you.
Co zjebałeś? Hmm?
A pojechał sobie i kurde teraz nie mogę zdjąć. O. Teraz mogę. O kurde.
Weź mu...
To się fajczy.
Ale no gdzie jedziesz? No pobaw się do mnie.
Nie, czekaj, to gdzie jest klawiatura? To to jest. Czekajcie, wyłączę sobie klawiaturę numerowyczną.
Będę się podpisała czy coś takiego.
No patrz, teraz się nie pali.
Jaka szkoda.
Co ja mam z tym zrobić? Dobra, wywieziemy na złom. Wracamy, jak będzie następne wezwanie. Dobra, lecimy w końcu na kolejne wezwanie po tych dwudziestu minutach oczekiwania. Wiem tyle, że jedziemy do L S, nic więcej. Wzywa nas Kretox. Bardzo oryginalny nick, nie ma co. Żeby oni się kurde jeszcze jakoś łatwiej określali. No ja wiem, mamy zaznaczone na czerwono. Ale no jak się wie, gdzie się jedzie, to jest łatwiej, tak? Tak. Nie ma tak samemu sobie odpowiadać na pytania. <clears throat> Zobaczymy, czego od nas oczekuje. Jest to już ostatnie wezwanie.
Ponieważ skarbik będzie chciał pograć sobie na E T.
Nie masz mi miziać.
Mam misiać, dobrze, czyli muszę misiać. No to widzicie, no i, ta, i tak czy tak i tak jest ostatnie nagranie. Proste. Wiem, że parę osób chciało, żeby Przygody Mechanika powróciło. Powróciły. Źle się wyraziłem. Fuck, good one. Ze strony kogut nie działa. Czym będę zmazywała?
No bo było za nowe.
Jaki?
Inne.
Kurw. Czemu to gówno zastrane się stacza?
Co chcesz?
Stół. Serio?
Też cię kocham.
To się dymi na czarno, ceńko, tak?
E, tak. Czyli pięćset.
czterysta.
pięćset.
czterysta jest.
Niech jeszcze przyjmie, jak ten przyjmie.
I tak to się robi. Dojechaliśmy do niego. Skasowaliśmy. Ale oj, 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 nieciekawie. Ja go skasowałem, tak. Ale wiesz, kotek, co jest najciekawsze?
Hmm.
Kasa już do nas nie wpływa. Z tego co widzę.
Czemu?
No nie dostałem kasy.
Mi się wydaje, że dostałem.
Zaraz zobaczymy. Wystaw dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt. Nie, kochanie, nie dostałem. Już wycofali to. Wcześniej było fajnie, w P D I się opłacało grać, ale nie, oczywiście Nike musiał usunąć. Było tak, że jak się wystawiało rachunek, to kasa wpływała na nasze konto, no ale oczywiście komuś to nie pasowało, że on zarabia z podatków po kilkaset tysięcy. No ale oczywiście nam nie wolno zarabiać, no mamy mieć gówno kasy, o, po prostu, bo wypłat też nie ma w P D. Tak więc już, to by było na tyle, żegnam się z wami. Zapraszam do oglądania, komentowania, subowania. Trzymcie się, na razie.